Nie uwierzycie, z kim Paulina Smaszcz spędziła Nowy Rok. Do sieci trafiło zdjęcie. Paulina Smaszcz nie miała ostatnio najlepszego czasu, a w ciągu zaledwie kilku tygodni zdążyła narazić się całkiem sporemu gronu osób, z którymi wdawała się w publiczne przepychanki. Życie zweryfikowało jej świąteczne plany, a tegoroczne Boże Narodzenie nie wyglądało tak, jakby sobie to wymarzyła. Nieco inaczej sytuacja prezentowała się w Nowy Rok. Zobaczcie, z kim świętowała. Paulina Smaszcz musiała sprzedać swoje ponad stumetrowe mieszkanie, na które wzięła spory kredyt. Dlatego tegoroczne święta spędziła pod szyldem przeprowadzki. O tym, że Boże Narodzenie było w tym roku dla niej zupełnie innym doświadczeniem niż dotychczas, napisała na swoim Instagramie. W tym roku nie ma w moim domu choinki, dekoracji świątecznych, zdjęć przy choince, bo pakowanie i życiowa zmiana zdominowały nasz świąteczny czas. Jednak w święta chciałabym podarować moje serce podzielone na dziesiątki serc, napisała drugiego dnia świąt. Paulina Smaszcz twierdzi, że atakuje Maćka Kurzajewskiego dla dobra ich wspólnych dzieci. Przypomnijmy, że młodszy syn byłego małżeństwa niebawem skończy siedemnaście lat i uczy się za granicą. Z kolei starszy syn również nie mieszka w Polsce. dwudziestosześciolatek ożenił się z Włoszką i już niebawem zostanie ojcem. O nieciekawej relacji Pauliny Smaszcz z żoną jej syna od dłuższego czasu pojawiało się wiele plotek. Kobieta zaprzeczała jednak wszystkim doniesieniom i zapewniała, że ich stosunki są bardzo dobre. Wrzucała nawet do sieci zdjęcia, pisząc o swojej synowej, że jest cudowna. Teraz była żona Macieja Kurzajewskiego podzieliła się w sieci noworocznym zdjęciem z Frankiem, na którym zabrakło jednak jego ciężarnej żony. Kobieta petarda poinformowała, że przywitała nowy rok w towarzystwie syna i synowej. Franek i ja wchodzimy w nowy rok. To najlepsze momenty, o jakich marzy matka dorosłych synów. Moja przepiękna Laura spaceruje z pięknym brzuszkiem i już wiemy, że za chwilę będziemy galopować rodzinnie, napisała na Instagramie Paulina Smaszcz.